Witajcie na kanale Bez Spiny. Jestem Maricar. Who are you?
Anton.
Anton, Kuya Calix, Machushu, Tata Machushu.
Dzień dobry, witajcie na kanale Bez Spiny. Dzisiaj gościnnie coś pogotujemy.
What we gonna do today? We're gonna cook our pork sinigang. This is like Filipino traditional sour soup.
Sinigang.
Czyli Maricar mówi, że dzisiaj ugotuje zupę tradycyjną o nazwie Sinigang filipińską i jest to zupa
Yes.
Sinigang.
Yes.
kwaśna.
Actually, this is our favorite. Also the kids.
Sinigang.
Tak, dzieciaki, cała rodzina lubi jeść. Antek też lubi Sinigang.
Calix ng hangin.
I tata Maciek też lubi Sinigang.
Oh, kur.
Powiedz mi, jakie są składniki na tą wspaniałą i niezwykle aromatyczną zupę.
So we got cebula,
Cebula.
pomidor,
Pomidor.
Also in English.
onion, garlic, and tomatoes for sauteing first.
Papa, ja mam rację.
First, you have to saute them.
I can see something more on this plate.
Chili. We just put it like this for the later.
Czyli jeszcze papryczka chili.
We have, what do you call it?
Papa, ja mam rasoleta.
Radish, white radish.
A. Czyli słuchajcie, to jest filipińska rzodkiew i ona jest taka duża, praktycznie jak nasza polska pietruszka.
This is taro.
Ale w smaku przypomina rzodkiewki normalne, te małe nasze polskie.
In English, it's taro. In Tagalog, it's gabi.
Więc to drugie warzywo tutaj obok rzodkiewki to jest taro. Ja spróbuję to przetłumaczyć później na polski.
So let's do this, okay? Eggplant,
And?
okra,
Czyli tutaj jest okra i eggplant, czyli bakłażan.
and the kangkong.
Kangkong, czyli szpinak.
First, we have to saute the onion, cebula,
Czyli what kind of fat you use?
coconut oil,
Czyli widzicie, mamy olej kokosowy i dziubaka podsmaża czerwoną cebulkę.
Papa, ja mama.
then garlic,
Czosnek.
czosnek, tak.
Papa, ja mam rakieta.
Super.
So you saute this until they get a little bit brown like me.
Czyli podsmażamy do lekkiego zbrązowienia, tak jak skóra mojej pięknej małżonki.
Then they put the tomato.
Teraz czas na pomidorki. Będziemy podsmażać do czasu, aż pomidorki zrobią się bardzo mięciutkie. Pomidorek już pięknie się podsmaża. I czuć ten wspaniały aromat, który się uwalnia.
We also use like a rice water for the sabaw, for the soup.
A je?
Like, when you wash the rice, so I use this.
Więc Maricar powiedziała, że używa wody z mycia ryżu i dodaje później do zupy. I brakuje nam jednego składnika, którym jest sos rybny.
Then we put the pork.
Ale dzisiaj po prostu zastąpi go solą.
What?
You will put salt instead of...
Fish sauce, yeah. Then I will use tamarind paste instead of this instant powder they're using here.
A yeah.
But usually, like the traditionally, we use the tamarind, like the real one. But it's hard to find here. So we will use the tamarind paste to make it sour.
Więc żeby uzyskać kwaśny smak, użyjemy tamaryndowca.
So we just what's that?
Oryginalnie powinien być prawdziwy tamaryndowiec, ale my użyjemy pasty tamaryndowej. Chewbacca.
Co tam?
What's this pork? What kind of pork you use?
Lean pork.
With a skin.
Yeah. For Magda. Actually, this is for Magda. So she can also eat.
Więc używamy kawałków wieprzowych z tłuszczem i nawet skórą. Mięso, tłuszczyk i skóra.
So we cover it.
Magda będzie miała dużo frajdy z konsumpcji tego wspaniałego mięska.
Here is the water rice. I will put it later.
A to jest woda po ryżu. Z mycia i namaczania ryżu. Ona nie była gotowana.
Tamarind paste. It's actually accurate, like the taste, it's good, still good, even if you use this.
Okay.
Some Filipino, they use mango, I think.
Yeah?
Yeah, like the sour mango, they use it for us, like to make it sour, or calamansi.
Sour?
But I don't like the taste. I prefer like tamarind.
Czyli jak powiedziała Maricar, żeby zakwasić tą zupę, użyjemy tamaryndowca. Ja myślałem, że ona dodaje ocet, ale to nie jest prawda. Powiedziała również, że niektórzy Filipińczycy używają kwaśnego mango do tej potrawy. A ja wam pokażę coś zaiste wspaniałego.
To jest chlebek, który upiekłem i smalczyk, który zrobiłem. A ogórki kiszone Artur przywiózł z Europy.
What happened to your voice?
Po prostu to jest rewelacyjne. Jak widzicie, została już tylko jedna kromeczka, która za niedługo zniknie też z tego talerzyka, bo po prostu jak na nią patrzę, to czuję, jak moje ślinianki zaczynają intensywnie pracować.
Ayan na, saan mo nakuha?
I co tam, dziubacha, w twoim garneczku? <laughs>
Let's check, because after this,
Zobaczmy, zajrzyjmy do garneczka.
we will put the water. Oh, there is already <laughs> water. We will put the water, but first we have to put salt.
Mięso się już podgotowało. Teraz posolimy trochę.
Rock salt. Then later, for the taste, after.
Why not the Himalayan salt?
It's expensive. Put the water.
Dodajemy wody z ryżu.
We put until the pork is below.
Czyli widzicie tak wodę, żeby jeszcze trochę ta świnka wystawała ponad powierzchnię.
What? Let it boil. Then after boiled, we can put the other vegetables and let it make it softer.
Więc teraz to zagotujemy i jak się wszystko zagotuje, to dziubaka doda warzywka, które już tutaj czekają.
Boli jus. You wait, I don't know how long. I don't really measure the time for this, guys. So when it's boiling, then we can put the vegetables, like, for example, these hearts.
Dobrze, to wracamy, gdy będzie się gotować.
Okay, we just wait for maybe half hour.
We come back when it's boiling.
<laughs>
<laughs>
Oh, you see this? It's boiling now. After I don't know how many minutes.
Czyli woda się zagotowała.
Lower the fire.
Popatrzcie, jak radośnie sobie bulgocze.
Then we put this radish and the taro.
Dodajemy rzodkiew i taro.
And we also put this paste. This is really up to you how sour you like. I want medium for the kids.
Teraz dodamy pastę z tamaryndu i od was zależy, ile jej sobie dorzucicie. W ten sposób regulujecie kwaśność tej potrawy.
I need spoon.
O, o. <laughs> Proszę bardzo, dziubaka.
Oh, thanks.
Oto twoja łyżka.
I put like one, many, haha. <laughs> Because this is not so
Maricar lubi średnio kwaśną i tak dla dzieci też.
sour.
So you add two.
I add two, but I will try it.
A, okej.
I told you this is depends on you guys.
Czyli wstępnie dodała dwie łyżki, ale spróbuje i później być może jeszcze doprawi.
How sour you like. And I want on the pork very soft, so the kids, they will enjoy it, especially Matt.
I świnka musi być dobrze ugotowana, żeby mięsko było mięciutkie.
So the rest like this, we put like in the end, because anyway, they soft get fast. They cook very fast.
Bakłażana, chili i okrę dodamy na koniec. Also kangkong.
Yeah. Then you put the salt, because if it's not like, the taste shouldn't be so.
Na sam koniec dodamy resztę warzyw, bo ich nie trzeba po prostu długo gotować. Spróbujmy, jak to smakuje.
Babe, the fire.
O,
It's not so sour yet, so we add more.
nie jest zbyt kwaśna, musimy dodać więcej pasty.
I probably will add a lot.
<laughs> Do we have one more?
Yeah.
Mamy jeszcze jeden słoiczek w zanadrzu, także spoko. Co prawda innego producenta, ale to nie przeszkadza.
Kurwa.
Nie róbcie tego w domu, dbajcie o swoje uzębienie.
What? What did you say?
I said don't use this nippen, you know. <laughs> Nie każdy ma tak silne zęby jak Maricar, żeby gryźć słoiki. Więcej pasty wylądowało w garnku.
And also you can make different version of sinigang. Like for the meat, you can use fish. But in the fish, we put the ginger. We can use chicken, not in this.
Not in this.
You can use chicken, you can use beef, shrimp, dog, cat, <laughs> joke.
Maricar mówi, że możecie użyć innych rodzajów mięsa, żeby ugotować sinigang.
Beef is good actually. I like the beef sinigang.
Można zrobić sinigang z rybą, ale jeśli robicie z rybą, to trzeba dodać imbiru. Ale może też być sinigang krewetkowe, kurczakowe, wołowe.
Yeah.
Wołowe jest bardzo dobre. Maricar powiedziała, że również można dorzucić psa lub kota.
What bove?
What about to the dog? You also add ginger?
Sometimes if the dog is like with skin disease.
<laughs> Mówi, że jeśli pies ma chorobę skóry, to trzeba dodać imbiru. Taki żarcik. Ha, ha, ha.
<laughs> Cheese.
Co dalej, dziubaka?
You will try. Believe you actually. <laughs>
Jeśli nie zauważyliście, to dziubaka jest brzemienna.
Still not yet, guys.
Jeszcze za mało kwaśne. Trzeba więcej pasty. Muszę wam powiedzieć, że dzisiaj jest bardzo gorąco. Dalej mamy lato i temperatury. Tutaj jest dobrze. 34 albo więcej. How hot is in Santa Rosa?
My mother said yesterday was like 42.
Wczoraj w jej domu rodzinnym w Santa Rosa było 42 stopnie w dzień.
Now it's sour. Put salt for the taste.
W końcu zupa jest kwaśna, osiągnęła odpowiedni smak dla dziubaki. Teraz jeszcze dosolimy. Teraz jeszcze trochę pogotujemy, aby mięso zmiękło. Także wiecie, co jakiś czas spróbuję, czy mięso już jest miękkie. Jeśli zmięknie, to wtedy doda warzywa.
So I will just cover it, guys.
My jak gotujemy, to nic nie mierzymy. Gotujemy zawsze na oko.
Then,
Na oko i na smak. Bo to najważniejsze.
and lower the fire.
Teraz będziemy gotować na małym ogniu.
Very low, huh?
Najmniejszy, jaki możemy ustawić w naszej kucheneczce.
So maybe let's say boiled it for half an hour
Mniej więcej Maricar mówi, że pół godziny jeszcze potrzeba to gotować.
with low fire. Then we visit again, check the meat and the vegetables if it's soft. Then we put the rest for another boiled 10 minutes like that, you know?
Tak jest, czyli jak to się pogotuje teraz pół godzinki, to później dodamy warzywa i obgotujemy to jeszcze około 10 minut. Co się dzieje, dziubaka?
You put the other vegetables after. Put also this chili, just like that.
Chili. Hol.
Yeah. Then the eggplant, of course I cut them. This is only one eggplant, guys.
Jeden bakłażan, jedno całe chili, bakłażan
What do you call this? Ow, kurwa, hot. Then the eggplant. No, okra.
i okra.
Let it boil for about 5 to 10 minutes maybe, you know.
Gotujemy przez 5 do 10 minut.
Wiecie, ja myślę, że do tego możecie też przeeksperymentować i dodać własną kompozycję warzywną. Nie zaszkodzi.
Then we will eat outside because it's hot here in the house.
Tak, zjemy na zewnątrz w cieniu, bo tu jest bardzo gorąco. Szpinaczek.
This is for later, like 2 minutes boiled.
Szpinak wygląda fantastycznie.
Yeah.
Ale dziubaka doda go dopiero jak na ostatnie 2 minuty gotowania.
I think 5 minutes for these vegetables because they are fast.
Około 5 minut będzie gotować teraz dodane warzywka. W smaku ten tamarynd jest kwaśny jak cytryna i taki lekko słonawy i taki tropikalny.
Kangkong. Di ba ka?
Bardzo ciekawe.
Put or no?
Dawaj, dziubaka, kładź ten szpinaczek.
Very full.
Ostatnie 2 minutki. Także szpinaczek mój będzie taki lekko, lekko ugotowany.
Tuloy mo na yung mga kanin doon plato.
Wiecie, zieleninę taką to można jeść na surowo.
2. Here cook. Oh. Gonna eat. Gonna eat. Eh, tama pala.
Więc sinigang jest gotowy. Także zaraz się przenosimy i skosztujemy tego wspaniałego filipińskiego dania.
But I need help.
Jest to jedno z moich ulubionych filipińskich dań, chyba na drugim miejscu po kinilaw.
I need help for sinigang to bring it there.
Ja wezmę dziubaka, nie stresuj się. Bez spiny, kochanie.
Smacznego.
Smacznego.
To je bądź bądź.
You boy, the boy,
Więc próbujemy tej fantastycznej potrawy. I jak widzicie, będziemy jeść ją tradycyjnie z ryżem.
boinky, the boinky boinky Anton, you don't need to eat. We give to Magda later.
Jak tam Artur?
Bardzo dobre, kwaskowate trochę.
Bardzo dobre.
Dzięki tej przyprawie. Jak ona się nazywała?
Tamarynd.
Tamarynd. Bardzo dobre.
Czy to ci coś przypomina, Antek?
Remind you of something.
What did you ask it?
If this reminds him something.
Eh, your kilikili.
Maricar powiedziała, że sinigang przypomina jej moje pachy.
Wiesz co, kapuśniak to przypomina bardzo. Zupę kapuśniak.
Kapuśniak.
No, taki dokładnie taki sam smak.
Bo jest kwaśny.
Mhm.
Ja lubię kwaśne zupy.
Yeah, medyo baka.
Jemy smacznego. To ja już też siadam do talerza, bo po prostu ślinka mi cieknie, jak widzę, gdy oni jedzą.
Dzięki.
Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym vlogasku.
Dziękuję za oglądanie. Yummy.
Zamiast dzięki.
Kalix, how you like sinigang? Good?
I think the pork is soft enough for Maciek.
For my gums?
Yeah. You know, it's like toothless. <laughs> So the meat should be very soft, like about.
Maricar mówi, że świnka jest dostatecznie ugotowana dla moich bezzębnych dziąseł.
Raczej ja. I guess it's more meat than ma.
Yeah.
3.22.